Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Arkadiusz Onegar Kaźmierczak, a to pierwszy unboxing tego typu na moim kanale. Dzisiaj pod lupę bierzemy Pixelboxa. Zobaczcie, co znalazłem w środku. Nie otwierałem tego wcześniej, tak więc nie wiem, co znajduje się w środku. Oczywiście w tej chwili tworząc dźwięk do tego unboxingu, już oczywiście wiem, co będzie za chwileczkę, jednak postanowiłem właśnie, że to będzie dobry sposób na prezentowanie tego typu materiałów, ponieważ jakość dźwięku, jak i filmu może być dużo lepsza i dużo fajniej może to się właśnie oglądać. A wy już teraz napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Jako pierwsza rzecz wjeżdża na ekran naklejka I have Survival 2016, bo właśnie tak nazywał się temat tego Pixelboxa. Każdej rzeczy robiłem zbliżenia, tak abyście mogli się jak najlepiej, jak najdokładniej przyjrzeć temu, co znalazłem w pudełeczku. Otrzymaliśmy również brylok gumowy, bardzo mięciutki. No, tak jak widzicie, z Fallouta czwóreczki. To, co teraz otwieram, jest to portfel. Portfel Dead Space'a w kolorach biało-czerwonych. Dead Space trójeczka. Tak właśnie się prezentuje od Electronic Arts. Jeśli chcecie taki portfel ode mnie dostać, to jedną sztukę mam do rozdania. Napiszcie w komentarzu portfel, a ja jednego z was wybiorę i prześlę na swój koszt właśnie ten gadżet. Przyznam wam się, że jest to mój drugi Pixel-box. Pierwszy, jaki kupiłem, był to temat Galaxy, ten to Survival, no i drugi i ostatni, ponieważ troszeczkę się rozczarowałem. Nie mówię, że tego typu nie będzie rzeczy na moich kanale, a wręcz przeciwnie, może sobie na przykład otworzymy Loot Crate'a, ale Pixelboxa więcej już nie zobaczycie.
Koszulka. Same koszulki w Pixelboxach to na pewno duża zaleta i coś, co mi się najbardziej podoba. Tak naprawdę z tego wszystkiego, co dostałem, może jeszcze figurka, choć to jest stary pop bez ruszającej głowy, ale to zobaczycie za chwilę. Koszulka naprawdę dobrze wykonana, coś, co będę nosił, coś, co mi się przyda na co dzień. Teraz rzućmy sobie okiem na figurkę. Oczywiście ona zasili tutaj tą półeczkę, która się znajduje podczas normalnych nagrań gier za mną. Figurka, no jak standardowy pop, troszeczkę starszy, ponieważ nowsze popy wykonane są dziebko inaczej, no ale nie ma co narzekać. Sama paczka wydaje mi się troszeczkę słabo powiązana, jeśli chodzi o survival. Spodziewałem się gadżetów bardziej survivalowych, no a tutaj po prostu pojechali na łatwiznę i na całkowity standard. No, moi drodzy, to wszystko. Rzućcie okiem jeszcze raz, co dostałem. Tak naprawdę za 150 zł, bo tyle wynosi koszt Pixelboxa wraz z przesyłką. Tymczasem żegnam się z wami. No i do zobaczyska. Cześć!